Siema.
Cześć.
Nie ma dzisiaj parka.
Mistrzostwa Powiatu Pilskiego przyjechali spoza powiatu.
Nie ma, że boli. Tak.
Dzień dobry, witam.
Cześć Jaro.
Wszystkich, co będą oglądać.
Już oglądają na żywo. Cześć Robert, jak tam nastawienie?
Dobre.
Dobre.
Przyjechaliśmy dzisiaj.
Rowerkami.
Rowerkami.
Z Chodzieży.
Z Chodzieży, dokładnie.
No i fajny trening, przedzrobiony.
Był troszeczkę, rozgrzewka zrobiona, no i tu polecimy sobie troszeczkę.
W pudło celujesz?
Niekoniecznie, ale aczkolwiek będziemy się trzymać tej czołówki.
No to życzę.
Wzajemnie.
Proszę, atrakcje zamówione.
Kocham też, nie? Taki panek.
<laughs> Tak, jesteśmy na lotnisku byłym wojskowym. Właśnie, tu była linia startu. Ale masz parcie na szkło? Kręci się za mną, kręci, start meta. Jest i on. Cześć. Cześć.
Co tam?
Dobrze.
Rozgrzałeś się?
Ja już jestem po parkranach, pobiegany, po treningach. Ja dzisiaj nagrywam i kibicuję.
Dzisiaj nagrywasz? A ja zaraz rozgrzeweczkę jeszcze do końca i... No i ruszamy, no.
Jak nastawienie za 2 tygodnie? Już wszystko gotowe, dopięte, czy jeszcze?
Nie, co, to wszystko jest jeszcze takie, wiesz, w powijakach, organizacyjnie, to wszystko porozrzucane, pozakładane, rozpoczynane, także wiesz, to będziemy zapinać krótko przed.
Dobra, widzimy się, ja już jestem na liście, opłacony, także...
Jesteś, No to dobra, to powodzenia.
Wzajemnie. Udanej zabawy dzisiaj. Cześć Junior, jak tam? Po twoim terenie dzisiaj.
Tak, dzisiaj po moim terenie.
Po swoim terenie
Nie wiem, czy macie zezwolenie.
Pana Jurka się będę trzymała, żeby się nie zgubić.
Gdzie masz kiki?
Co?
Gdzie masz kiki?
W samochodzie. Jeszcze mam czas wystartować.
Na kijach dzisiaj?
Tak, tylko na kijka.
Co tam, biegniecie?
Miłosz, jak tam?
W porządeczku.
Po 2 latach wracają.
Wracają i mam nadzieję, że będzie tak dalej. Natomiast nie jestem zadowolony dzisiaj z jednego, z pogody, bo mało przełajowa.
Mało przełajowa, jak w sensie co?
No, wiosna to jest lato, a szybkie bieganie, a nie przełajowe.
Błota, za mało błota.
Przełaj to zawsze kojarzy się z błotem, prawda?
No właśnie, nie ma błota.
Brakuje troszeczkę, także to jest ten minus, nie?
Tydzień temu tutaj był śnieg, <laughs> po kostki ponad. Styrałem się mocno, także dzisiaj będzie zabawa po suchym.
Dzisiaj będzie szybko po prostu.
Leci na żywo, także...
Super, bardzo się cieszę. Będziesz biegł i relacjonował z trasy, rozumiem?
Nie, ja dzisiaj nie biegnę, dzisiaj transmituję.
Super.
Mówiłem, pisałem, że nie biegnę, pisałem, że się pojawię, że będę coś działał i działam.
Pięknie, bardzo, bardzo miło, miło.
Fajnie, za rok mam nadzieję powtórka.
Chciałbym cały cykl pociągnąć tutaj.
Cały cykl, bo 2 lata temu był cykl ładny, zimowy, w covidzie.
Cały cykl, czyli od... Był wtedy, tak jest, zgadza się. Czyli powiedzmy październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec i marcowa impreza, zakończenie, tak jak tutaj mistrzostwami Piły, mistrzostwami powiatu, tak żeby walczyć o tą szarfę. I szarfa dzisiaj też jest nagrodą główną, czyli tak samo jak było 2 lata temu.
Super, super. Mam nadzieję, że w przyszłym roku uda się w cyklu wystartować.
O, ja zapraszam, a ja mam nadzieję, że się uda zorganizować, o, na tej zasadzie.
No właśnie, trochę brakowało teraz. W zeszłym roku, w tym roku tych takich tutaj, po moim terenie w sumie, bo to moje podwórko jest.
Tak.
Ja tu trenuję na co dzień, można powiedzieć.
No rzeczywiście taki troszeczkę przestój był, ale w tym roku no, wydaje mi się, że tutaj powiatowe imprezy Biegaj z nami, powiat pilski, dokładnie w Starej Łubiance, także od razu tutaj zapraszamy, na pewno też dyrektor Bazik będzie na pewno tutaj, tak jest, będzie na pewno reklamował, bo to fajnie, że w ogóle to rusza, ja się też na tym wychowywałem, tak więc no fajnie, fajnie, to jest to, że ludzie potrzebują takich imprez po prostu.
Tak, za 2 tygodnie ruszają. Już Sylwka już dorwałem, już. No, słuchaj, tam się tak naprawdę wszyscy poznaliśmy.
Tak jest, no dokładnie, zgadza się, także.
Jak tam, Marek?
W twoim lesie dzisiaj.
Trupa dzisiaj?
Dzisiaj w trupa w twoim lesie, kurwa.
W moim lesie, dokładnie.
W twoim lesie.
O, leci następny. Wygrywasz?
Jak zawsze, ze sobą.
<laughs> Ze sobą. Jest obrończyni tytułu. <laughs>
Hello.
Cześć.
Hello.
Jak nastawienie po życiówce ostatniej?
Bardzo dobrze, bo dzisiaj jest drugi zakres.
Dzisiaj też będzie życiówka?
Zgodnie. Nie, dzisiaj zgodnie z wytycznymi trenera drugi zakres.
<laughs> Ale wygrywasz.
Nie. <laughs> Dzisiaj się dobrze bawię.
Dzisiaj się dobrze bawisz.
<laughs> Dzisiaj się dobrze bawię. Dzisiaj daję szansę innym.
To życzę udanej zabawy.
<laughs> Dzięki wzajemnie. Może się za tobą zabiorę.
Ja nie biegnę.
Nie biegniesz?
Ja tu dzisiaj media.
Aha.
Trasa sprawdzona, jak jest dużo błota nie ma. Sucho.
Nie wiem, bo byliśmy na początku i jest odwrotna niż była w zeszłym roku, bo w zeszłym roku skręcaliśmy w lewo, a w prawo.
No. Musi być rozróżnicowanie, nie?
No i dobrze, że mi powiedziano, bo mój mózg był, że już bym poleciała w lewo, nie?
Maciej,
Tak jest?
zdjęcia widzę robisz, sprzęt porządny.
Tak. Dzisiaj zdjęcia niestety zdrówko nie pozwoliło wystartować.
Już mnie dorwałeś pewnie na zdjęciu.
Ale tak, no coś tam wyślę później.
No, bo to widzę, że to już mam nawet zbliżenia. <laughs> Będzie strzelał ich.
Wszystkich, no tak jak się uda. Parę zdjęć się pstryknie, zobaczymy, co wyjdzie.
Pasja twoja to fotografowanie?
Tak, tak. Amatorsko lubię, robię, podoba mi się to.
No właśnie widzę, często gęsto z aparatem, więc jest okazja dzisiaj spytać.
Wiesz co, jak nie biegnę, to robię zdjęcia, o, w takiej zasadzie.
No i super. A, szybszy start.
I poszli. Ale się was nazbierało, fajnie. No junior. No i tutaj finish. Jak wybiegną z lasu, trochę wiaterek wieje. Więc myślę, że co niektórych zaskoczy. Bo jak widzicie, no lądowisko, no to teren otwarty tu zawsze jak w Kieleckim, nie? Wiecie co w Kieleckim. Nie scyzoryki, nie, jak piździk jak w Kieleckim zawsze, więc tak. Trochę błota jest, ale my sobie poradzimy tutaj. Widzicie, bo to wszystko to jest glina. A glina, no to będzie tą wodę trzymać, nie? W lesie jest sucho, a na glinie to lipa. Jak miło, trzymasz kciuki za brata.
Czy trzymam za wszystkich, nie? Bo mi zależy na tym, żeby każdy ukończył dzisiaj.
O, o. I to jest najlepsza odpowiedź. Ale wygra, nie? To też fajnie.
Zobaczymy.
No
To jest zawsze sport, nie?
to jest sport.
Nigdy nic nie wiadomo. I to jest piękne.
17 złamie. No, ale jakie warunki by. Jest i na drugim miejscu Kuba Filipiak. Trzecie miejsce Kuba. Czwarty Wawrzyniak leci. Piąty Robert Gerke. Mateusz Wawrzyniak, Robert Gerke. Piąty. No, ładnie Robert. I walka o szósty ostatnie. Ósmy Bazik. Sikor dziewiąty. 20 minut, ładnie na przełaj.
21 minut. Paulina, jako druga kobieta. Agata trzecia. No i tutaj właśnie Kamila czwarte miejsce. Agnieszka piąta. Piąte miejsce Agnieszka. Kobiet i szósta leci Ania. Mamy tu zwycięzcę. Mikołaj Czechowicz. Jak tam na trasie?
Trasa fajna w sumie, tylko tutaj na końcówce trochę błoto poślizgane, ale 3,20 średnia. Fajnie, fajnie.
Super, nie? Nie dałeś szans rywalom.
<laughs> No niestety, niestety, niestety samotny bieg cały czas.
Kuba oddaje puchar. Pierwsze miejsce, godne ręce.
Tak, tak jest.
Gratuluję.
Dzięki bardzo.
Jest Kuba Filipiak. Obrona tytułu się nie powiodła.
No witam. Nie no, dzisiaj Mikołaj no jest klasą samą dla siebie, no tak powiem.
No, mocną przewagę nad wami zrobił, 3,20 mówił średnia. Jak teren? Podobało się?
Podobało się, ja dużo trenuję po lesie, także trasa mi odpowiadała.
Za mało błota, co?
No a po prostu Mikołaj był lepszy, nie?
Za mało górek. Nie no, Mikołaj to wiadomo. Także w godne ręce oddajesz tytuł.
No oczywiście, no.
W następnym, jeżeli będzie następna odsłona, bronisz ten, walczysz o...
No walczę, zawsze walczę, ale no dzisiaj po prostu no Mikołaj to jest zawodnikiem trenującym tutaj,
Gdzie?
podejrzewam, że gdzie piła, także no gratuluję mu. Był bezkonkurencyjny.
Był bezkonkurencyjny, zdecydowanie. Także, a pytanie jeszcze mam do ciebie. Dębową robisz w tym roku?
Robię.
Robisz to?
Robię bieg i jazdę rowerem.
Cały cykl?
Cały cykl. No jak się uda, nie?
To muszę w godne ręce oddać tytuł dębowej.
No ja wiem. No zobaczymy, jak tam się uda.
Więc
No chciałbym wygrać cykl, ale no zawsze ktoś może być lepszy, nie?
tego ci życzę.
Dzięki.
Dzięki.
Na razie.
Możesz pociągnąć z nimi, wiesz, i później umrzesz, nie?
Jest tu z nami obrończyni tytułu, wygrywa w drugim zakresie, jak trener kazał.
No. Dzień dobry. Nie, no trochę był mocniejszy.
Trochę mocniejszy.
No.
Nie wytniemy, bo na żywo leci.
Bo się dobrze biegło, to później przyspieszałam.
Dobrze się biegło, to trzeba biec. Gratuluję obrony tytułu.
No, ale się nie zarżnęłam, także Rafał nie zarżnęłam się, było spokojnie, 3-5 wyszedł trening, jest dobrze.
Gratuluję obrony tytułu.
<laughs> Dziękuję.
W następnej edycji będziesz bronić, rozumiem.
A będzie następna edycja?
No, z Miłoszem rozmawiałem, chcę kontynuować.
W następnej edycji będziesz bronić męża.
W następnej edycji będę męża gonić, o, może go dogonię. Już go widziałam, już był w zasięgu.
Kiedy porozmawiamy do podcastu.
Powiedziałam ci, jak złamię 3 godziny w maratonie. Albo jak mi dobrze pójdzie na Mistrzostwa Świata w półmaratonie. Są dwa warunki. Musi być sukces, musi być sukces.
Jest deklaracja.
Za 2 tygodnie.
Gratuluję.
Dekorujemy kategorię specjalną K i M 50+ oraz sześć najszybszych biegaczek i biegaczy podczas dzisiejszych zawodów.
Cześć Kamila.
Cześć.
Blisko trzeciego miejsca było.
No, tuż za podium.
Tu, ale sześć open jest nagradzanych, także co zabrakło do trzeciego miejsca?
Tempo, sił.
Tempa, siły.
No. Niestety jeszcze tak szybko to ja nie biegam.
Tak, najszybsza zawodniczka z Wyrzyska i
Jeszcze trochę brakuje.
przełaj to przełaj, nie?
No.
Młoda, szybka była dziewczyna.
Tak.
Stawiałem cię tak na trzecim miejscu za Pauliną, a tu dużo nie brakowało faktycznie.
No.
Mam nagrane, jest na żywo wszystko.
Tak?
<laughs> Jakie cele na ten sezon? Dębową bronisz drugie miejsce, czy atakujesz pierwsze?
Nie, drugie. <laughs>
Myślisz, że Ewka będzie przyjeżdżać?
Pewnie.
No to trzeba powalczyć z Ewą.
Będzie, będzie. No, zawsze staram się ją gonić.
Może się uda. Życzę.
No tak, dzięki.
A w Skrzatuszu biegniesz za 2 tygodnie.
Prawdopodobnie tak.
No to się widzimy też.
Dobrze, do zobaczenia.
Tego?
Tego tu.
Tego łysego?
I powiedz, M50 pierwsze miejsce było, tak?
Tak.
Tak.
Mam nadzieję, no ścigałem się jeszcze jakimś tam chłopakiem z brudką, ale wydaje się, że chyba ja starszy byłem. <laughs> Po zmarszczkach.
Ósmy Open widziałem. Z moich obliczeń, ósmy Open.
Chyba ósmy byłem, chyba tak. No, także fajnie, jestem zadowolony.
Powiedz mi jedną rzecz. Krzysztof zdradził, co to za niespodzianka będzie?
No właśnie nie zdradził nic, nie wiem.
Jeszcze nic nie zdradził.
Może przejazd samochodem Dusterem, jeszcze nie jeździłem nigdy.
Dopiero... Myślę, że na tydzień dostaniesz, albo na weekend chociaż z pełnym bakiem.
Ta, no co ty, w dobie, rozumiesz, tej sytuacji teraz, to nie liczę na takie luksusy.
Tu się
Najważniejsze, że pierwszy, a resztę to wiesz.
chodzę, tu się ludzi pytam, każdy mi mówi, że się widzi ze mną za 2 tygodnie w Skrzatuszu, także frekwencja będzie chyba dobra, co?
Aha, no to fajnie. No to dobrze, no tam widziałem, jest setka, chyba ponad setka zapisanych, więc chciałbym, żeby troszkę tam dobiło jeszcze trochę, bo jeszcze mamy czas, żeby domówić medali, bo mam 150, a chciałbym więcej jeszcze domówić, wtedy chyba ze 250 zamówię, może będzie jakoś.
No są. Także zapisujcie się na Skrzatusz, medale dla was będą.
Tak, tak, oczywiście, tak, także mamy, tak, my możemy teraz to przedłużyć, większą ilość zamówić, także nie ma żadnego problemu.
Jeszcze 2 tygodnie.
Także czekamy serdecznie na wszystkich.
No. Ze Skrzatusza do Starej Łubianki, po przełajach, po lasach.
Także przebiegniemy sobie tą całą trasę, później poczęstunek, zakończenie. Mam nadzieję, że też każdy coś sobie tam jeszcze wylosuje. A później, a jak to nie będzie miał wrócić, nie będzie miał jak wrócić, także postaramy się autobusem czy busem przewieźć na metę do Skrzatusza.
Izotoniki. No właśnie, to jest to, że miejsce A do miejsce B to są dwa różne punkty oddalone parę kilometrów.
No tak, do B, no. No i niestety, no niestety. Ale to jest w cyklu, jest 14, także papieski, także fajnie. Mam nadzieję, że wszyscy zaczną biegać, rozpoczną od naszego biegu, o!
Pewnie. Zawsze
<laughs> Chociaż my rozpoczęliśmy dzisiaj tutaj na Przełajach, no nie mogliśmy odmówić takiej uroczystości, bo to przełaje powiatu pilskiego, więc trzeba było spróbować, zobaczyć, przewentylować się, tak, sprawdzić formę po miękkim.
sprawdzić formę, nie? Przed sezonem.
No dobra, to gratuluję pierwszego
Dziękuję, dziękuję.
N50. Paulina, drugie miejsce. Gratuluję. Jak zadowolona?
Tak, super.
Cieszę się. Krzyś Pabich.
Cześć, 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 cześć.
Słuchaj, Krzysztof, słyszałem, że jakaś niespodzianka jest dla M50 kategorii. Zdradzisz? Bo nikt nic nie wie.
Tak. M50 i K50, bo to i jedno.
No mówię, dla kategorii 50 nie rozdzielałem.
Tak, tak. Jedno i drugie. No zaraz będziemy wręczać, także nawet uda mi się najlepszej trójce w tych kategoriach z okazji, bo w tym roku wszedłem w tą kategorię właśnie M50, więc chciałbym ją tak celebrować i gdzieś tam wspierać tych moich <laughs> rówieśników.
A, właśnie. No w sumie jesteś junior w tej kategorii.
Junior, to bo 50 lat to co to jest, nie? Halinka tutaj ma 70 i mówi, a ja mam 70, nie?
Co to jest?
To zobacz, ile mamy jeszcze biegania przed sobą, nie?
Ile? No przecież jaki piękny finisz Mieciu Kunysz 77 lat, nie?
No.
Czy Jurek Light też.
Oj. Też fajnie na kijkach poszło.
Patrząc na takie osoby, to dużo biegania przed nami.
Dużo właśnie. Także upominki będą, plecaczki i takie różne fajne rzeczy, coś tam.
Dacia, tak? No.
No tu akurat, bo teraz ma inny wizerunek marka Dacia, też jest sponsorem na przykład tych ultrabiegów Montej, ja nie do końca pamiętam tej nazwy, ale gdzie punkty się zbiera, te najsławniejsze biegi ultra w Alpach. Chamonix czy gdzieś tam, no właśnie tamtych, o właśnie tego typu jest Dacia, koncern jest sponsorem, także gdzieś w tym kierunku takiego fajnego wypoczynku, dużego ruchu, w tym kierunku idzie ta marka, więc akurat się to fajnie zbiega, bo ja lubię też naturę.
Chamonix UTMB. Ultra Trail du Mont Blanc. No i super. Sylwek ostro walczył, bo mówi, że Krzysiek dla mnie ma coś, <laughs> jak wygram.
Tak. No, Sylwek pytał się, podpytywał mnie, co będzie, jak, ja mówię, Sylwek, ty bez tej nagrody będziesz najlepszy i tak, nie?
Będzie to będzie.
No bo formę ma niesamowitą, fajnie.
Mało, ma ósmy był open.
No, ósme, o i tu medale już są, będziemy zaraz wręczać.
Dużo mu nie brakowało. Właśnie.
Szóstka najszybszych dzisiaj pań. Pozostałe kobiety zapraszam tutaj po medale okolicznościowe i robimy coś takiego, że każda dziewczyna wręcza koleżance medal. Proszę bardzo.
K50. Krzysztof wręcza nagrody.
Drugie miejsce, tak? Gratulacje. Gratulacje. Jednak udało się, tak.
Brawa, sponsorem nagrody Krzysztof Pabich. Krzysiu w tym roku wkracza w kategorię M50 i musi prezentuje się szóstka najszybszych dzisiaj mężczyzn. I teraz zapraszam wszystkich startujących panów po medale i tym samym sposobem jak dziewczęta wręczacie sobie wzajemnie i gratulując udziału w zawodach.
Brawa. I tutaj za chwileczkę jeszcze oddam mikrofon w ręce zwycięzcy tej kategorii, z tego względu, że Was jeszcze również zapraszał na start cyklu
I doczekał się. Będziesz miał w czym izotoniki nosić.
51 w tej typowo, nie?
Biegaj z nami do Starej Łubianki na bieg papieski. Oczywiście chwila dla fotoreporterów. Sylwek, to są twoje 3 sekundy, proszę. Zapraszam. Dziękuję.
Wręczamy. Bo i tak jakbyś biegł, bo żeś cały czas kręcił nawet dłużej.
Dobra. I tak oto tym akcentem kończymy nasze dzisiejsze zawody.
Dostałem medal.
Możecie się poczęstować jeszcze bufetem ze względu na to, że ja nic do domu nie zabieram, także wszystko jest wasze, wszystko jecie.
<laughs> Ale numer. Dzięki. Jeszcze dwa słowa. Miłosz, jak zadowolony?
No impreza się udała, wszyscy cało zdrowo, bezpiecznie dotarli do mety, byli i ci, którzy pokonywali trasę na kijkach, i ci, którzy biegali, tak więc wszystko dobrze.
Zostałem nominowany.
Tak, do przyszłorocznego cyklu, w zasadzie do tegorocznego cyklu i do przyszłorocznych mistrzostw powiatu, mistrzostw Piły w biegach przełajowych.
Dziękuję.
Oczywiście zapraszam.
Nie omieszkam nie skorzystać, więc będę.
Dzięki.
Dzięki. No i kończymy. Godzina 20. Mam nadzieję, że coś z tego wyszło. Nie było przynudzania. Dajcie, zostawcie komentarz i do zobaczyska.